Witam wszystkich. Witam wszystkich. Dzisiaj będę mówił troszeczkę ciszej, bo wiaterek jest tam w stronę plaży. Nie chciałbym, żeby... Nie chciałbym po prostu, żeby mnie tam ktoś słyszał niepotrzebnie. Witam wszystkich. Piękniutko. Ja dzisiaj chciałem poruszyć temat. Tutaj akurat wszedłem na chwilę na internet, bo pogodę sprawdzałem, bo się widzę, zaczyna na burzę zanosić, ale i wyskoczył mi komentarz pani Szydełko, czy my się nie boimy, odniosę się do tego, czy my się nie boimy, że nas wysiedlą. Ja powiem tak, jeśli chodzi o strach, to jest ostatnia rzecz, która jest w naszej głowie, na pewno w mojej do końca, co do Jadzi to nie mogę powiedzieć, no bo to jakby jej głowa, <laughs> chociaż, chociażby wbrew pozorom, że tak powiem, hmm, nie wiem jak to powiedzieć, no ale powiedzmy słyszymy się bez słów, o tak można powiedzieć. W danym momencie czujemy, czujemy, rozpoznajemy swoje myśli. Może to trochę nie jest dobrze, ale, <laughs> ale tak jest. Dobra, nie będę brnął w to. Yy, powiem wam tutaj odnośnie tego komentarza pani Szydełko. Pozdrawiam oczywiście panią Szydełko bardzo serdecznie. Zdrawiam, pozdrawiam. Ważne, że dobre, dobre, wszystko co dobre wysyłam w tym kierunku do pani. Ale tak jak powiedziałem, ja, my jesteśmy ostatnimi, chyba ostatnimi ludźmi, którzy tak naprawdę się nie boją. I nie dlatego, że odbiło nami, jesteśmy nienormalni, tylko po prostu zaufaliśmy, zaufaliśmy naprawdę przeznaczeniu, zaufaliśmy naszej drodze. Samo to, ja mówię znajomym, mówię yy, rodzinie w moim otoczeniu. Samo to, że my jesteśmy tutaj, oznacza, że tu będzie w miarę bezpiecznie. I nie chodzi o W, nie chodzi o zarazę jakąś, nie wiem, te słowa to takie są kluczowe, mogą wyłapać na YouTube, ale nieważne. Chodzi o to, że trzeba zaufać, zaufać przeznaczeniu. Czego ja mam się bać? Jak ja żyję setki razy albo i tysiące. Tak jak powiedziałem kiedyś w poprzednich filmikach.
Są istoty, istnienia i energia tworzenia. Istoty to są, że tak powiem, organizmy cielesne. Wszystko można zaliczyć. Znaczy cielesne, ciało, drzewa to też są istoty. Ale ma- z materii, o tak można powiedzieć. Istoty to są materialne jakby życia. Istnienia, nie wiem jak wam to powiedzieć, to są, można to porównać do duszy. To ta duszyczka się wciela w ciało, w, materi- w materię i chce doświadczać tego, że tak powiem, fizycznie. Innego słowa nie mam. Ciężko nazwać takie rzeczy. Po prostu wciela się w materię i istnienie yy, wciela się w materię i chce doświadczać tego życia. Nie wiem, czy mnie słychać akurat, bo wieje wiaterek. Yy. Co do energii tworzenia, to jest jakby przynajmniej na, na tą świadomość, którą teraz posiadam, na tą wiedzę, energia tworzenia to jest jakby, nie powiem końcowy etap, ale to jest to, do czego dąży dusza, żeby się stać energią. No tak jak powiedziałem, no to innych słów nie znajdę, bo, bo to jest bardzo ciężko wszystko nazwać. Żeby się stać energią tworzenia, czyli być tą cząstką twórcy. My tak naprawdę wszyscy jesteśmy cząstką twórcy. My tak naprawdę wszyscy jesteśmy twórcą. My potrafimy kreować, potrafimy wszystko. Trzeba tylko zaufać. Ja kiedyś bym powiedział uwierzyć, ale teraz powiem wiedzieć, że to się stanie. Być pewnym tego, nie to, że ja, że ja wierzę.
Kreować piękne rzeczy, nie wmówić sobie jakichś tam powiedzeń, tak jak nam opowiadają, że yy, jakieś takie, nie wiem, negatywne. Muszę sobie chwilę przypomnieć. Kolega kiedyś tak cały czas powtarzał, ale nie wiem. <laughs> Powiedziałem mu, o co chodzi, przestał to robić, przestał to powtarzać. Czyli jakby zgarbiony to coraz bliżej ziemi i, i, i coraz szybciej, jak to się mówi, do tego dołka. Czyli bardziej zgarbiony, bardziej coraz niższy, że ziemia przyciąga. Ja mu cały czas powtarzałem, przez, przez jakiś czas mu powtarzałem, nie mów tak, bo to jest przyciąganie, to jest właśnie kreowanie rzeczywistości. Będziesz tak ciągnął do tej ziemi, to i przyciągniesz. Powiem wam, widziałem wielu, naprawdę, może nie to, że wielu, bo to tak brzmi jakby miliony ludzi, ale widziałem sporo istot, które tak naprawdę <laughs> nagle ogarnęło ich zdziwienie, dlaczego ja, dlaczego mi to się stało, dlaczego wielkie oczy, i że tam jakiś udar, że tam jakieś różne rzeczy, choroby i tak dalej. I cały czas się wszyscy ścieramy i to najlepsze, znaczy najlepsze, najsprawiedliwsze jest to, że to trafia na każdego, może trafić każdego. Możesz mieć miliardy złotych i, i tylko kwestia zer na końcu. Jedynkę i, i będziesz miał, czy będziesz miał trzy zera, czy będziesz miał cztery zera, czy pięć, czy sześć, czy siedem. Możesz mieć miliony, miliardy i, i też może cię to spotkać. Kiedyś znajomy opowiadał też ciekawostkę, że ma takiego kolegę bardzo, bardzo bogaty z hotelarstwa, bardzo, jeden z najbogatszych w Polsce. To nie mój znajomy, ale kolega kolegi opowiadał. Wywrócił się, miał zdarzenie na hulajnodze. Wywrócił się, uderzył w kogoś na ścieżce rowerowej, elektrycznej hulajnodze. Wywrócił się i stracił, wyobraźcie sobie, gdzieś uderzył widocznie, nie wiem dokładnie jak to tam było, ale uderzył gdzieś głową i stracił węch i smak. Wyobrażacie sobie? Jeden z najbogatszych ludzi. <laughs> Może powiedziałbym w tysiącu najbogatszych w Polsce, nie w setce, bo chciałem powiedzieć w setce. I który mieć, który może mieć wszystko, może mieć najsmaczniejsze, najbardziej pachnące jakieś perfumy, jakieś jedzenie, jakieś frykatesy, cuda na patyku może mieć i wyobraźcie sobie teraz jego życie, on stracił węch i smak. Zobaczcie, jak to potrafi być. Ma miliony, może nawet miliardy i nic z tym nie może zrobić. Pięknie. I tak naprawdę co, ja mam się bać, że coś mi się stanie? <laughs> Może będę się bał całe życie, a tak naprawdę nic się nie stanie. A może po prostu nie będę się obawiał, a stanie się to za chwilę nawet, albo jutro, albo pojutrze, za rok. I co ja, po co ja będę myślał? Ja i tak wrócę tutaj. Czy to w tej postaci, czy w innej, czy w jakiejś materialnej. To nie ma znaczenia. Ja uważam, że dążeniem, dążeniem istnienia, nie istoty, dążeniem istnienia jest po prostu głównie jakby jak najwięcej doświadczyć i być później tym twórcą, czyli energią tworzenia. To, że my tego nie widzimy, to nie znaczy, że tego nie ma. To, że wam mówią, że tam gdzieś w chmurkach, tam wyżej dalej, czyli we wszechświecie nie ma nic, czyli jest pustka, to nie znaczy, że tak jest. Są energie, są częstotliwości, jest wiele różnych rzeczy, o których my nie mamy pojęcia. Są piękne rzeczy, bo tak naprawdę <laughs> nie ma zła, nie ma zła. Są tylko czyny i konsekwencje. Nie ma czasu. Ech, powiem wam, tak jak tutaj o niektórzy się obawiają, co będzie, co będzie. Ja powiem wam, powiem wam w końcu, będzie, będzie się działo październik, listopad, bo ja nie opowiadam tego, że na przykład będzie za miesiąc, będzie w czerwcu, będzie w lipcu, będzie w marcu i tak co roku to samo. I tak tutaj yy, coś tam do mnie dociera, że ten mówi, że jakaś koniunkcja, będzie koniec świata, tu gdzieś będzie słońce nas spali, czy tam cuda na kiju i wulkany wybuchną i tak dalej. Wiecie co? Zwróćcie bardzo, bardziej uwagę na to, Zwróćcie uwagę na to, co nam zrobią właśnie, własne, co nam zrobią ludzie. Chodzi mi głównie o tych rządzących światem tak zwanych. Ich trzeba się obawiać, nie W, nie pandemii. Ich. Zobaczcie, jak, co się dzieje, jakie nieracjonalne decyzje, yy, jakie nieracjonalne decyzje, jakieś ustawy wprowadzają, jakieś w ogóle, ja to bym powiedział, sabotaż. I to nie jest, ktoś tam powie, bo oni są głupi, niemądrzy i tak dalej. Ci nasi niby rządzący tutaj, nasi przedstawiciele tak zwani. Nie, to nie chodzi o to. To są tak zwani, jak pan Jaśkowski mówi, pożyteczni idioci. Czyli łasy na pieniądze, łasi, łatwi do przekupienia, albo materialnie, albo jakimś szantażem ich biorą i wprowadzają takie rzeczy. To już teraz w tej chwili jest powprowadzane takie ustawy, nawet ta ustawa w Stanach, nie pamiętam, chyba cztery cztery siedem, to co na, należy do wypłaty. Musimy wypłacić jedynie słusznemu narodowi około czterystu miliardów dolarów. Wyobrażacie sobie? To cały czas nikt nie zaprotestował tego. Tam sobie ustalili w Stanach, w parlamencie, czy jak to tam się nazywa, a nikt tego nie zakwestionował tu w naszym rządzie. Nikt. Popatrzcie na to wszystko. Ustawa o obronności ojczyzny. Tam jest taki jeden artykuł. Jest taki punkt, nie artykuł. Że wezmą, że w każdej chwili mogą wziąć i kobiety, i mężczyzn do, jako poborowych. To wyobraźcie sobie teraz. Ukrainki wyjechały z Ukrainy. Jak się zaczęło. A tutaj nikt nie wyjedzie. Po co robią granice od wschodu? Po co murują ten, budują mury? <laughs> Bo ludzie zrozumieją w końcu, że nie na zachód uciekać, tylko na wschód trzeba będzie uciekać. <laughs> Dlaczego ci wszyscy, że tak powiem, ciemnoskórzy Ludzie, ja ostatnio byłem w mieście. Staram się jak najrzadziej, ale raz w tygodniu jadę jajeczka sprzedać. Ostatnio byłem, przeszedłem trzysta metrów ulicą, chodnikiem, nie ulicą. W takim niewielkim mieście, piętnaście tysięcy mieszkańców, tu niedaleko mnie. I widziałem dwóch ciemnoskórych, odrębnie, nie we dwóch idących razem, tylko nie dwoje idących razem, tylko tam, nie wiem, sto metrów widziałem jednego i dwieście metrów widziałem drugiego. Nie wiem, czy byliście ostatnio w Szwecji. Widzieliście, jak na ulicy, <laughs> jaka jest... Dobra, nie brnę w tym, w ten temat. Konia trojańskiego nam tutaj zafundowali na Europę. I najlepsze, że oni nie muszą nic robić, tylko wystarczy, że są u nas i będą dostawać pieniądze, a my musimy ciężko pracować na te kwoty, które oni dostaną. Mam nadzieję, że rozumiecie, o kogo chodzi, bo tak trochę lawiruję. Nie mówię wprost. Ustawa, ustawa, yy, że mogą cię na siłę zasz, wiadomo, zapunktować. O. Bez twojej woli, bez twojej zgody. Nawet mają prawo, jest taka ustawa, wprowadzona ze dwa lata temu, dwa i pół roku temu, może trzy nawet, jakoś na początku tamtego, co się działo, że, że mogą nas unieruchomić na, nie pamiętam, dwadzieścia cztery godziny, czy, czy wyobrażacie sobie to? I oni wam mówią, że oni tego nie będą stosować. <laughs> Ludzie, no to po co wprowadzają takie rzeczy? Tego powinniście się bać. Tego, nie W. To jest wszystko, to jest wszystko, to nie to, że pic na wodę, bo ludzie giną, tylko ludzie są, my, ja mimo wszystko się zaliczam jeszcze do, do tych ludzi, jesteśmy naiwni. Dajemy sobie wciskać kit, dajemy sobie wciskać patrioty i tak dalej, zm. Nie chcę używać tych słów, bo ktoś mnie może później posądzić o brak tego.
Te media, to wszystko, to jest jeden wielki przekręt, to jest sterowanie wami, to jest... Ja tego akurat nie oglądam. To jest najgorsze. Mogą tam tak zmanipulować. Zresztą w ogóle to szkoda gadać. Są takie technologie, że wystarczy częstotliwości zmienią i taka agresja powstanie, że sąsiad sąsiada pójdzie za ciuka. Takie są technologie. Ale wróćmy co do strachu. <laughs> Nie ma co się bać. Bo jak się boisz, to znaczy, że masz te myśli negatywne. Że się obawiasz. Dlatego proponuję się nie bać, nie myśleć. Porzucić wszelakie myśli. To, co ma przyjść, to samo przyjdzie i będzie piękniutko. Wiecie co, za, za bardzo się rozgadałem. Piękna pogoda. Jeszcze porzucam parę razy. I jadę do domku, do pięknego domku, do czekającej Jadzi. <laughs> Piękniutko. Troszeczkę tak cicho mówiłem, może to wyglądać jak jakieś smucenie, ale akurat prosto z wiatrem idzie tam na plażę. Nie chciałem, żeby mnie słyszeli. A, i tak trochę prywaty. <laughs> Może dzieci będą oglądały. Tak naprawdę dzięki dzieciom macie kolejne filmiki będziecie mieli, bo komórka mi się utopiła, zalała. Nie mogłem odzyskać danych z YouTube'a. Wymienili mi praktycznie całą, tylko bebechy zostały, że tak brzydko powiem. Wiadomo, o co chodzi. Tylko środek komórki został, resztę wymienione. Nie byłem w stanie się zalogować ponownie. Ale teraz jak mam, można powiedzieć, nową komórkę, nowa, stara, zreanimowana przez dzieci. Pozdrawiam. <laughs> To im zawdzięczacie ewentualne kolejne filmiki. Jeszcze raz pozdrawiam. Do następnego razu.